Grzesiu chce zdjęcie.
Gdzie teraz pan Grzesiu, zrób nam zdjęcie.
No sam dołączy do zdjęcia, skoro statyw życia.
Już się ustawia, to w ogóle nam zrobisz. Zasłaniam ci zamek?
Ty nie, Agnieszka mi zasłania. <laughs> Więc tutaj jest grupa turystów z województwa dolnośląskiego, która przyjechała podziwiać zamek w Janowcu.
I jeździł często do Włoch. Król go wysyłał, bo, bo to taka rodzina wtedy najbardziej, można powiedzieć, wpływowa w Polsce. Blisko Zygmunta Starego, królowej Bony, i no, tam jeździł, widział, podglądał i taki stamtąd sobie gdzieś ściągnął taki, taką dekorację.
Grzesiu, gotowy jesteś?
Gotowy jestem. Możemy ruszać na zamek.
Sobie w osobnym okienku.
Jeszcze raz, Magda, powiedz.
Tak, tak.
My tam pójdziemy.
My tam mamy bilet.
Będziemy upiększać te ruiny.
To jest taki bez napisu i trzymania w lodówce.
Swoim. Dasz radę, Grzesiu, wszystkie nas złapać?
Na razie daję radę pojedynczo.
A widzisz nas?
Nie.
Ale nas słyszy.
O proszę, tu jest Magda. Agnieszka, Agnieszko, u ciebie tylko głowę samą widać.
Agnieszka już stoi na palcach, nie czepiaj się.
Znaczy to dobrze w sumie. Gorzej by było, jakby same nogi. No, czy jeszcze musimy stać tam, czy już koniec?
Możemy dalej zwiedzać?
Możecie dalej zwiedzać.
Tu jest D dwa.
Madziu, powiedz, gdzie jesteś?
Tu!
Tu, czyli gdzie? Pod względem geograficznym.
Mam ci te y, współrzędne, ale w jakim systemie? Stopni to było gdzieś czterdzieści.
Nie, Magdalenko, jesteś na zamku w Janowcu. Powiedz jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Wstyd mi tak głośno.
No już raz krzyczałaś, to tylko powtórz to. Co tam jest takiego?
Wychodek.
No i co? Opisz go.
Zawojka.
A czemu on jest taki interesujący?
Bo jest y, taki podwójny, integracyjny.
A widzisz.
Jak afera. Jak ktoś nie miał książki, to szedł z kolegą.
O, i tutaj widzimy, proszę Państwa, zjawy, które regularnie pojawiają się na zamku i straszą turystów.
Te zjawy mogą straszyć.
Mogą, mogą.
Bilety zbiorowe, ale co najmniej dziesięć. Ale właśnie nie wiem, czy to wtedy za samochód z kierowcą osiem plus jeszcze osoba każda.
Nie, samochód z kierowcą dziewięć.
A osoba no, dziewięć, a potem każda osoba.
Nawet telefon na pewno. Patrz do prezesa jak odczyta.
Ale chyba nie możemy siedzieć w pojeździe, nie? Na promie. To ja sobie przylezę obok.
Albo któraś z nas zacznie szczekać i będziemy jako zwierzę bezpłatnie. O! Kogoś w torbę jako bagaż.
Stanęłaś na nierównej powierzchni, wiesz, że to jest osa, po, podłoże gąbkowe.
Ale ślisko. Tam wylądowała. To by było niefajnie. Zapomniane wrażenie. W ogóle nie miejsce. Miejscówka na bok.
To jest nasz prom. Czekamy, aż przypłynie na naszą stronę. I w ten sposób do Kazimierza Dolnego się chcemy dostać. A tu koleżanki kontemplują.
O!
Grzesiu, lina się napięła, rób zdjęcia.
Płyną, płyną.
O, i teraz w naszym kierunku y, płynie prom kosmiczny z Kazimierza Dolnego, który zabierze nas na drugi brzeg. Tu się nie ma co śmiać.
Będzie film na festiwal Dwa Brzegi.
Już. Ten prom pełni tutaj bardzo ważną rolę w tej mikrospołeczności.
Patrzcie, on nagrywa prom.
No. Zobacz.
Jego stan jest naprawdę ciekawy.
On jest tylko prezesem od kwietnia do listopada.
Potem jest prezesem czego innego.
No, to jest praca taka, taka...
Może jakiegoś wyciągu.
Bo słuchajcie, to jest praca taka czasowa. Jak przy zbiorach ogórków na przykład.
Sezonowa, tak.
Sezonowa, chciałeś powiedzieć?
Sezonowa albo czasowa, no. Tymczasowa. Czego? A, a kto mi zabroni te zdjęcia owadów publikować w internecie?
Entomolog krajowy.
Zobaczcie, zbliża się nasza jednostka pływająca. Niezatapialna forteca.
Owady, tego owada tam fotografować?
Owad przyleciał zdjęcie. No chyba mu chodzi o patyczaka, nie?
No nie, ja tak na początku tak pomyślałam, ale jak owad zaczął latać, to zaczęłam się zastanawiać, że może na twoim tle na przykład robił zdjęcie owada.
Od którego owada chodzi. Zaczynam mieć wątpliwości, ta lina tak pracuje, to ona nie jest wyrobiona.
To jakoś spłyniemy do Puław. Gdzieś transport za darmo. Gdzieś się zatrzyma tam.
Byleby w Puławach
To są takie przeprawy takie.
Promowe. Może taki kierowca to nie dziś. O, promo.
Żeby się zatrzymała tam.
A czemu na lewym panie?
No i nasz samochód jest już na promie. Tutaj kapitan Honorata.
Ratuję pana
W tej chwili wypływamy już.
No, no.
Zostawiamy Janowiec i płyniemy w kierunku Kazimierza Dolnego. Słyszałem, że tu w połowie drogi bez biletu to wysiadają. Wracają. Jesteśmy w Kazimierzu Dolnym. Przypłynęliśmy promem z Janowca i teraz mały spacerek po rynku. A tu kościół farny.
Powiedzę, ustawię jako zdjęcie profilowe. Jak mi się wyświetli, będę wiedziała, kto tam jest.
Oto rynek w Kazimierzu Dolnym, wieczorową porą.
Cały czas, co możecie też trochę przejąć.
To my.
Że to nie tylko my.
No Wojteczku, powiedz, jak tu trafiłeś?
Cheese! Myśmy go pokierowały.
A kto u was jest kierowcą?
Wojtek?
Ten co małe piwo wypił.
Ale we krwi czy?
Dopuszczalna norma.
We krwi czy, czy w kubku?
W takim razie, proszę Państwa, zapraszam wszystkich do zdjęcia przy jatkach. Klubojatki Mały Rynek.
Myśmy tu już byli, już go mam na zdjęciu. Czemu jeździsz w kółko?
Yy, tu jest kura na kółkach, a właściwie kogut. O, powietrze zeszło z opony. Proszę, ustawiamy się do zdjęcia, dziewczęta. Do zdjęcia się ustawiamy, bardzo proszę. Szybciutko, raz, dwa, trzy. O, Madziu, usiądź mu tam na ten, okrakiem.
Jak pan Twardowski. W tym wieku takie rzeczy cię kręcą, jak ktoś okrakiem na kogucie.
Ciężko się zdecydować. Wybór duży.
Jest serniczek, jest glutenowy, tort bezowy. A gdzie masz tort bezowy?
Słuchajcie, ja sobie zamówiłem y, czekoladę. Tylko nie pamiętam jaką, czy białą, czy mleczną. A co ty jesz? Salami?
Ja to jem po prostu. Co ty jesz? Co samo robimy? Na tym szkoleniu ciosowym. Ja mówię, ale ja jestem ja. I pan bigos dał mi bloczki.
Dlaczego? Nie, ale to już wtedy to było masakra, bo to już Puławy dzwoniły kilka razy o to, że, że co się dzieje, że tam potwierdzić, że, że jak inna osoba, ja, bo ja byłam, on Puławy zadzwoniły, mówią mi, że ja za dwa dni na szkolenie jadę. Ja mówię, na jakie? A Agnieszka wiedziałam, że na niej już była przy, przygotowana, nie? Także no.